Siemano! Zacząłem już nowy tydzień, poprzedni nic nie kręciłem, teraz trochę pokręcę, wprawiłem się w nową, powiedzmy, spedycję, w nowe tam oddziały, nowe stacje benzynowe. Miało być lepiej, no ten tydzień poprzedni miałem też sporo takich małych stacji, no ale nie miałem zrzutek po pięćset sześćset litrów, tam już były po półtorej, czyli już znacznie lepiej. Teraz mi w sumie dyspozytor przysłał turę na sześć stacji, więc to już jest fajnie, to już jest taka fajna norma. Dostałem tylko troszeczkę starą cysternę i nie jest jakaś fajna w obsłudze. No nie jest też jakaś zła, żebym nie narzekał, ale no mogłaby być y, troszeczkę lepsza. Ona ma piętnaście lat, więc już swoje y, czasowo przeszła. A muszę jej zaraz ją rozprężać i, i znowu mam rozprężanie nie takie jak lubię. Ale za chwilę, za chwilę do rzeczy o tym. Dostaliśmy też nowe urządzenia mobilne, które nie są zbyt rewelacyjne, bo również mają tam nową nawigację. I teraz nowa nawigacja wygląda mniej więcej tak. Jest to, jeżeli ktoś tam w ogóle ma jakiekolwiek pojęcie, jest to P T V Navigator i prowadzenie tej nawigacji woła o pomstę do nieba tak naprawdę. Jest katastrofalne, porównując z tym TomTomem, który tu mamy, to ten potrafi wprowadzić na trzy dwa zakaz, <laughs> trzy i pół tony, wiadukty, nie wiadukty i przeróżne takie ciekawe rzeczy. I teraz, jeżeli ktoś lubi takie klimaty <laughs> atrakcyjności pod względem jeżdżenia na nawigacji, to jak najbardziej polecam P T V Navigator. Da dużo stresu dla nowego kierowcy, da przeróżne rzeczy, żeby było ciekawie. Nie będzie na pewno nudno, będzie sporo atrakcji. To teraz pójdziemy rozprężyć tą cysternę i pokażę mniej więcej znowu, o co chodzi, bo <laughs> ma tam kilka takich dziwnych rozwiązań. Samo wejście tutaj jest mega słabe, bo nie jest po stopniach, tylko z tej strony.
I rozprężenie cysterny znowu mam we włazie, tylko że trzeba wejść od dupy strony. To cała magistrala e, tutaj idzie. Powietrzna. Tutaj gdzieś coś delikatnie syczy. I teraz tu też jest takie dość ciekawa rzecz. Że czemu oni tego na dole nie zrobili? To ja tego nie wiem. No i dobra, i co? Nie polecam odkręcania włazu. Nic dobrego może to nie przynieść. Tu ktoś sobie na mnie napisał nawet, tu zamknięte, auf otwarte. Otwieramy trochę. Będzie głośno. I jedziemy na załadunek dzisiaj. No, to cysterna się rozpręża. Potem jeszcze powiem na załadunku jakimś, na rozładunku o jakichś nowinkach tej cysterny wykonania. No nie są zbyt ciekawe. Dojechałem na pierwszy rozładunek. Pierwsza stacja właściwie przy granicy z Luksemburgiem. No do Luksemburga w sumie jeszcze kawałek jest. I, i w sumie już teraz pokażę, jak ta beczka wygląda, ten stary klamot, jaki on tutaj ma rozwiązanie i tak dalej. Ale zanim się za to wezmę, muszę jeszcze zadzwonić do ochrony, czy mogę w ogóle zacząć rozładunek. Na niektórych stacjach takie są procedury. Jak nie zadzwonisz na ochronę, to mogą wezwać policję. Będzie afera, że, że ktoś się włamuje, coś się dzieje przy, przy tym, przy dystrybutorach i w ogóle, więc lepiej zadzwonić. Mamy tam hasła do tego, trzeba podać hasło. Dajesz hasło, mówisz gdzie jesteś, oni zezwalają, można się rozładować i, i nie ma problemu. Więc ja się biorę za telefon i za chwilę e, jedziemy z tematem, <laughs> co to za beczka jest. No dobra, pierwsza ciekawostka e, to jest to. To jest bypass, który powinien trzymać e, naczepę. I można sobie go tam zamykać i otwierać. I on powinien na siodle trzymać. Nowsze naczepy trzymają po dziesięć ton. Ten trzyma e, po <laughs> kurwa dwie? Dwie, trzy maksymalnie. Nawet chyba trzech nie trzyma. Podnosiona ośka. Też piękne rozwiązanie, nie? Z tą podnoszoną ośką. Podnosi się ona Też dwie tony jak zostają. Pewnie jakbym bypass musiał otworzyć, czy coś takiego, tak już jest połączone. Podejrzewam, że trzeba byłoby podregulować i byłoby nieźle. Tutaj mamy zawór denny, który, <laughs> który jest niezły, no co do zaworu dennego. To tam jeszcze nie można mieć zastrzeżeń, wajcha jest, no ale nie jest pneumatyczny, nie jest jakieś cudowne rozwiązanie. I teraz licznik. Tutaj, o, to jest zawór do otwierania akurat węża. Syczał, źle było, podeszło tutaj trochę. Tam jest licznik. Tutaj jest wąż wielkości kurwa ogrodowego. Strasznie wolno idzie przez ten wąż. Także tak to wygląda. Tutaj jest przycisk do wciskania, tam nie wiem, co dwadzieścia sekund, żeby bo towar stanie. Tu i tam na dole, tam na dole jest pilot ręczny. Także tak to wygląda ta beczka. Nie jest zbyt pierwszej nowości, no ale co? Jest jak jest. Tak to wygląda. Trzeba byłoby tu pootwierać. Nie wiem, bo tutaj chyba nie ma, nie ma. Wydaje mi się, że tu może będzie przyłącze. Chociaż też pewności nie mam. O, bo to tak strasznie słabo jest z tym przyłączem. W sumie ja go tutaj nie widzę. Musi gdzieś być na zewnątrz. O, to też dobra ciekawostka się teraz zrobiła. Gdzie ja mam tu jakieś przyłączenie do AdBlue? Huh. Dobre, dobre to jest. No, no, brawo, brawo. No i to jest właśnie to w tej robocie. Piękna rzecz. Że nie wiadomo, gdzie jest przyłączenie. A tutaj jest. Trzeba mieć klucz i przyłączyć. Dobra, tu są alarmy. W zbiorniku widać tysiąc trzysta, tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć. Jest ok. Teraz trzeba byłoby znaleźć odpowiedni klucz, żeby to zrzucić. Czuję, że z tym będzie... No, nie będzie z tym problemu. Przypiąć węża.
Ciśnienie do beczki nabiłem już, żeby nie było podwójnej roboty, a żeby chociaż ja miał tutaj ciszę i spokój. Dobra, towar tam był niepotrzebnie włączony. No to co? Start. I idzie. O, i teraz wyłączyło. Czy ten? O, teraz nawet nie chce iść. No dobra. Nawet jak nie chce iść, to teraz pójdzie. Wystarczy kod do rakiet wpisać i jest git. I tak to wygląda. dwieście piętnaście litrów na minutę idzie. Tam się już uzupełnia w zbiorniku. Czekać na alarm. I będzie git. I jechać do następnego dzisiaj. No i <clears throat> w ciągu dnia mówiłem, <clears throat> jak to mamy nowe nawigacje. I pięknie już zaczynają prowadzić. Ja już muszę, wpierdalam już w zakazy. I już wcale to jakieś kurwa fajne nie jest. Teraz już muszę, o, widać tam zakaz. Muszę tu obrotkę strzelić. I teraz co najlepsze, że dojazd wszędzie do tej firmy jest pozamykany z miasta. I sam nie wiem, jak ja się tam dostanę. <laughs> Po prostu uwielbiam takie misje. Zaraz będę przez jakieś miasteczko musiał się przebijać. Niestety ja nie widzę tutaj innego dojazdu. Tutaj widać. Tutaj już jest zakaz. Tu wszędzie jest w ogóle na czarno. Ja nie bardzo wiem, jak ja mam tutaj dojechać, ale wychodzi na to, że ja muszę po zakazie ciągnąć. Bo nie ma innej możliwości. Także zaraz to zobaczymy,
Trzymaj się prawej strony na Magdeburgstrasse.
co z tego wyjdzie. Aż sam jestem ciekawy, dlatego w sumie włączyłem kamerę. Jak ja będę miał dojazd, czy ja się gdzieś zaraz nie wpierdolę. Bo mam takie wrażenie, że tu jest niby jakiś Umleitung, czyli tak zwany objazd po niemiecku, no ale, no ale co mnie po tym objeździe?
Teraz trzymaj się prawej strony na Magdeburgstrasse.
I teraz Anlieger bis Baustelle frei i Lieferwerke, czyli dostawcy też teoretycznie, dostawcy mogą też jechać, mieszkańcy i dostawcy, no ale
sto pięćdziesiąt metrów skręć w prawo na Strasse.
Ja nie wiem w sumie, bo miałem tutaj się awizować do tego gościa. Ja nie wiem, czy on w ogóle tam będzie dostępny. Jest osiemnasta dwadzieścia. I teraz jak ja już widzę tą, tą śmieszną, <laughs> jak to się mówi, budowlę, to zaczynam mieć wrażenie, że jednak powinienem się był zaawizować do typa.
Teraz skręć w prawo na Straße.
I jakoś dojechać, pogadać z nim, by mi pewnie potłumaczył, a tak to sobie pojeżdżę między domkami. Także i takie transporty się wykonuje. Co prawda zdarza się też tak, że to jest całkowicie normalne, że my takimi dróżkami jeździmy. Jak jeździmy do rolników z dostawami. Czasem i tak bywa, jakoś nie jestem tam przerażony, że tu wjechałem. O, tu mi ładnie pani pokazuje, że mogę pojechać. Więc nie jest to pierwszy raz i ostatni. O, tutaj pan krzyczy, krzyczy.
Teraz skręć w lewo.
Meine Güte, meine Güte. Ale ja nic na to nie poradzę, jak ja mam tu gdzieś dostawę na tą ulicę. I ja muszę tu dojechać. <clears throat>
Teraz skręć w lewo, potem osiągniesz swój cel.
No dobra, czyli będę zaraz u celu. No i gdzie tutaj jest ten siedem A ma być? Ach, tam jest Baustelle, no dobra.
Teraz osiągniesz swój cel.
O, teraz osiągnę swój cel, no, no gdzie? O, i tam, tam kurwa to będzie pewnie. No już czuję, że to będzie tam. No to jedyna duża firma, no to... To tylko tam ja muszę dojechać. Ale tu są dwie jedyne duże firmy. Także takie szukanie to lubię najbardziej w tej robocie. No, bramy są pozamknięte. O, trzeba będzie stąd wypierdalać gdzieś na noc.
No i dobra. Firma jest zamknięta. O, Funkzeit. Coś czuję, że sobie zadzwonię do typa i tyle. Zobaczymy, co się e, okaże. No i co? Ja już po telefonie znalazłem taką chujową budowlę. <laughs> To jest tam. Gościu mówi, że będzie dopiero jutro od wpół do ósmej rano, żeby tam podjechać. Nie ma zewnętrznego żadnego zbiornika, także roztankowania nie ma. Jedyne co dobre, że znalazłem już sobie miejsce na takiej industriali małej, gówniane, niezbyt ciekawe. Ale co no, lepszego wyboru nie mam, bo tam blisko w sumie do sklepu, nie jest źle. Także tak to wygląda. <laughs> Mogło być lepiej, dojazd z takimi krzakami i wyjazd był, żeby tutaj sobie znaleźć miejsce, no ale co? Jak to się mówi, taka robota. Więc rano nie obyło się jednak bez przeboi z tym rozładunkiem. Eee, słabo to jednak wyglądało, bo zajechałem sobie na siódmą trzydzieści, tak jak się umówiłem z gościem. Eee, I czekałem tam na niego, pojawili się jacyś pracownicy na tej budowli. Idę tam do nich, pokazuję im ten adres, że przywiozłem to AdBlue. A oni mi mówią, że e, to jest nie tu. Mówię, no jak nie tu? No nie tu. No to taka zagadka mi się zrobiła, ten mi mówił, że tu, no ale mówię, może żeśmy się coś źle zrozumieli. Więc cofnąłem się z powrotem na tą firmę, pod którą stanąłem wieczorem pod szlam, pod tą bramę i zadzwoniłem tam, nie zadzwoniłem, tylko wjechałem na tą firmę, tam była otwarta, była tam taka pewna kobieta, która no, no siedziała akurat tam. Poszedłem do niej zagadać, mówię, że przywiozłem tu AdBlue do tego i tego gościa, a ona mówi, że to nie jest w ogóle tu. Mówię, jak nie jest tu? Ona mówi, że nie. No i wyciąga telefon, zaczyna googlować, ona mówi, że to jest w innym mieście, że to jest ulica Berlingerstrasse, a ja mam jechać na Berlinerstrasse. No ale ja to samo googlowałem sobie i, i mówię, nie, że to jest tu. Ona mówi, że nie, że ona w ogóle tego typa nie kojarzy i w ogóle. No to totalna, totalny rebus mi się odpalił, w ogóle co tu się odwala. E, Baustela nie, ta firma nie, ten mi mówił wczoraj, że to jest tu. Dobra, wyjeżdżam, wyjechałem za tą bramę, dzwonię do niego. A on mówi, że tak, że to jest tu, że on będzie za piętnaście minut. Ale mówię, niech on mi jeszcze jedną rzecz powie, czy to jest Berliner Strasse, czy Berlinger Strasse siedem A, tu gdzie ja jestem. Na Berlinger Strasse dobrze jesteś, to jest tu.
Mówię, no dobra, no to czekam. Miał być za pięć minut, dziesięć mija. No znowu mi się zagadka odpala, mówię, chyba jest coś nie halo, nie? No ale piętnaście minut przyjechał. Okazało się, że tak gdzie kobieta była, to z drugiej strony jest też hala i to było tam. No i rozładowuję, gadam z tym gościem i mówię mu o sytuacji, jaka e, była. A, a typ mówi, że to dziwne, że ona go nie kojarzy i w ogóle, no bo przecież kurwa po drugiej stronie hali to jest. No i końca końców, w końcu rozładowałem i, i sytuacja została wyjaśniona i klarowna. Także było trochę rano stresu delikatnego, no ale jak już zadzwoniłem i w końcu ten typ się pojawił jednak pod tym adresem, bo tam nutkę niepewności zajęła ta kobieta. Zrobiła mi, e, no to jak on się już pojawił pod tym adresem, to już było bezstresowo. Także tak wyszło, jak wyszło. I na tym będziemy w sumie kończyć. Także do następnego. Cześć!